Pożyczka jedna, pożyczka druga, ziemię kupowałem, ciągnik kupiłem, MTZ. Pomysł to miałem już bardzo dawno, nie? Bo jeździłem na Niemcy, trochę pracowałem w Niemczech, kurczę, widziałem jak to powstaje, jak grzyby po deszczu i mówię, kurczę, dlaczego u siebie nie mogę mieć? To jest ciepło w domu, to jest raz. Drugie jakieś tam pieniądze idą z tego. No musi to, bo żeby to się spłacało i bo jeżeli się nie będzie spłacać, to bankrut. W tym roku bez nawozu. Deka nawozu nie dał, tylko na samym pofermencie. Nie? I kukurydza urosła po 2,5 metra, nie? Także <laughs> ekologia, czysta ekologia. Na polu i w domu.
Cześć, dziś jesteśmy w województwie mazowieckim i pokażemy Wam gospodarstwo, w którym dzięki świńskiej gnojowicy powstaje prąd i ciepło. Odwiedziliśmy gospodarstwo pana Stanisława Mińskiego, które znajduje się w miejscowości Boguszewiec w gminie Lutocin. Gospodarz skupia się na produkcji trzody chlewnej. Pod koniec 2021 roku zamontował u siebie biogazownię. Głównym wykonawcą biogazowni była firma Naturalna Energia.plus, która ma wieloletnie doświadczenie w tego typu inwestycjach. Jest ze mną pan Stanisław, który postawił w swoim gospodarstwie biogazownię. Panie Stanisławie, ale zanim przejdziemy do głównego tematu naszej rozmowy, chciałem chwilę porozmawiać o samym gospodarstwie. Jak w ogóle wygląda jego historia, kiedy to wszystko się tutaj u pana zaczynało?
Ojciec przekazał mi w 1990 10,5 hektara, 30, no pług, kultywator, takie tam drobne maszyny. No i do tej pory się rozwijałem cały czas. Nie?
No właśnie, jak wyglądał ten rozwój? Jak wyglądały pana początki jako gospodarza?
Wie pan, młody człowiek chciał zaistnieć, pożyczka jedna, pożyczka druga, ziemię kupowałem, ciągnik kupiłem, MTZ, to na tamte czasy to był naprawdę, w 96 to był naprawdę, wie pan, sprzęt. Ja jechałem ciągnikiem do Torunia po paszę, to ludzie wychodzili na ulicę, patrzyli, co to za ciągnik. <laughs> To taki był nowość MTZ.
No proszę, to nie wiedziałem, że takie wycieczki.
No,
To wycieczki miał pan w gospodarstwie tutaj.
tak, tak.
Ale z tego, co słyszałem, to nie cały czas był pan stricte tutaj na miejscu?
Tak, później jak przyszedł czas, nieopłacalność tutaj, wyjeżdżałem na zachód, nie?
Mhm.
Żeby zarobić, ściągałem maszyny swego czasu.
To do Niemiec pan wyjeżdżał?
Tak, tak, do Niemiec. No szwagra mam w Niemczech, no.
Mhm.
Siostrę. W 2001 pierwszy raz pojechałem. Wszystko szło.
Mhm.
Każdy złom niemiecki szedł. <laughs> Tak. Wszystkie maszyny szły. Co przywiozłem, to poszło, nie? Pozostało tam jest takie rupiecie.
A które się cieszyły wtedy największym wzięciem?
No wycinaki szły bardzo szybko, pługi. No to było nowość, nie? Stare, ale niemieckie.
Ten rynek maszyn teraz w Polsce już jest zdecydowanie...
Nie, to też się nie opłaca. Nie opłaca się, po prostu nowe trzeba brać. Tu w Polsce. Bo za dużo remont kosztuje dziś obecnie co chwilę.
A to rozumiem, tak dwutorowo pan działał, bo jednocześnie był rolnikiem plus...
Tak. No i tam zarobiłem, tam trzeba było też pracować, żeby zrobić jakieś tam euro i tam kupić od Niemca.
Kilka dekad od tego czasu minęło. Rozumiem, że teraz w gospodarstwie działa już kolejne pokolenie.
Teraz jest syn, następca, który będę chciał to wszystko przekazać, nie? Z czasem, nie?
To jak wygląda w takim razie produkcja? Na jakim areale pan pracuje?
Teraz obecnie mamy w sumie 55 hektarów ornego. W tym roku syn, bo to syn się trudni tak zwanym polem, nie? Ja mam zajęcie chlewnie, biogazownię. 15 hektarów ma syn zasianego kukurydzy, 30 hektarów miał zboża i resztę 10 hektarów ma łąk, nie? Wszystko po prostu sprząta, sprzedaje, albo ktoś bierze od niego.
Trafiliśmy już chyba, rozumiem, w końcówkę żniw, tak? Czy już jest...
Tak, już wszystko syn skosił, nie?
No i jak to wygląda teraz, jeśli chodzi o tegoroczne plony?
Żyto, bo miał hybrydowe, 5 ton sypnęło z hektara, a mieszanka, jęczmień miał. No, za słabe ziemie są tutaj. To jest piąta klasa, szósta, szósta Z nawet. Czwórki mało jest, nie? I owiec tam, w następnym roku mówię, że dużo żyta będzie się hybrydowego. No i kukurydzę, i nic więcej.
Jeśli chodzi o uprawę, czy też jest jakaś uprawa bezorkowa?
Bezorkowo to jest. System bezorkowy. Pług już. Mam pług, ale nie używa, tylko bezorkowo. Nie?
To już został z sentymentu?
Bez... <laughs> Nie ma sentymentu.
A poza pługiem, co jeszcze znajduje się w pana parku maszynowym?
No, ciągnik nowy kupiłem New Hollanda. 165 koni, beczkę, no wszystko młodemu, żeby miał start życiowy.
Na gospodarzenie.
No. Bezorkowe ma talerzowe, co tam, no ma grubery takie, wszystko bezorkowo. O, pług stoi, no
I stać będzie.
i stać będzie.
Dobrze, a proszę powiedzieć mi w takim razie o produkcji zwierzęcej.
Obecnie wstawienie mam 2000 w jednej, 1600 w drugiej, czyli 3600. Nie? Teraz czekam na wstawienie, bo przygotowujemy dla młodych, bo było sprzedaż w tym tygodniu i są przygotowania dla młodych. Nie? 1600 sztuk.
Jeśli chodzi o trzodę chlewną, bo właśnie o niej mówimy, to jak to wyglądało, jeśli chodzi o poprzednie lata, kiedy się to rozwijało, bo tak nieoficjalnie wcześniej słyszałem.
W 15 roku pomysł powstał po powstania chlewni. No. <laughs> Było trudno, ale Poszło. No i tak zaczęło.
Wcześniej też tu były krowy, rozumiem, już teraz ich nie ma w gospodarstwie.
Tak, nie ma już, nie ma. Było pasy, krowy, teraz już nie ma. Tylko to.
Rozumiem, chodzi o opłacalność produkcji, czy też o samo robienie w gospodarstwie krowy?
Znaczy, wie pan, no albo to, albo to. Nie można mieć ileś tam kierunkowych, nie? Albo wchodzimy w świnie, albo wchodzimy w krowy, nie? Albo wchodzimy w opasy, albo... No nie można się rozdrobniać.
Rynek trzody tutaj na pana terenie, jak to tutaj wygląda, jeśli chodzi o opłacalność?
Znaczy, wie pan, ja jestem pod nakładczym. Po prostu firma wstawia wszystko, nie?
Problemem jest ASF, bo to jest taki problem ogólnopolski, jak to wygląda na pana?
Tak, no zawsze są jakieś problemy. ASF to jest duży problem. Wszystko bioasekuracja 100%, to nie ma tam, że ktoś coś nie ma. Musi być wszystko, nie? Maty, nie maty.
Jak trzoda chlewna, <laughs> to i biogazownia. Zacznijmy od samego początku, czyli kiedy w ogóle się narodził ten pomysł, by ją zbudować?
Oj, proszę pana, no pomysł to miałem już bardzo dawno, nie? Bo jeździłem na Niemcy, trochę pracowałem w Niemczech, kurczę, widziałem jak to powstaje, jak grzyby po deszczu i mówię, kurczę, dlaczego u siebie nie go mieć? Tylko że tam pół mega wstawiałem, tu postawiłem 44 kW, nie? No i przyjechał pan Jacek, namówił mnie z firmy, tak?
Z firmy?
Mówię, dlaczego nie? Możemy spróbować. No i tak poszło.
A to długo dojrzewała ta decyzja, bo rozumiem, że myślał pan bardzo długo, ale musiał być ten impuls, nie?
Tak, tylko że ja myślałem o większej, nie? Ale później zastanawiałem się, mówię, po co? Tylko żeby dowozić to wszystko nie, bo i tak mówię, za mało mam obsady, za mało obsady mam.
Okej.
Bo dowożę od zięcia albo od kolegi następnego, nie?
Sam proces powstawania, inwestycja jak długo trwała, tak mniej więcej u pana?
Wrzesień, październik 2021.
Czyli bardzo szybko.
Bardzo szybko, bardzo szybko to jest, było nie bez pozwoleń, tylko jest na tak zwane na zgłoszenie, nie? Bo jeżeli się większą stawia, to trzeba pozwolenia, nie? A tu było na zgłoszenie, to bardzo szybko powstało.
Ona, z tego co się zdążyłem zorientować, została uruchomiona w grudniu 2021 roku.
Tak, 2029 grudnia bodajże.
To już trochę czasu minęło, to możemy też troszeczkę więcej opowiedzieć o jej funkcjonowaniu.
Z początku, wie pan, z początku jak to na początku zawsze jest problem, nie? To musi tak trwać, nie? No chyba 3-4 miesiące to było. Po prostu za czym to dojrzeje, to wszystko człowiek się nauczy, bo to nie ma, że coś od razu umiesz, nie?
No właśnie, trudno było się nauczyć, jeśli chodzi o obsługę.
<laughs> Wie pan, <laughs> zawsze jest. Moje te początki są ciężkie, nie?
Syn pomaga?
Tak, syn pomaga, no firma dużo pomogła mi. Przedstawiciele przyjeżdżali, uczyli gościa, no bo przecież nie, gość nie umie od razu wszystkiego, nie? No i tak to działa. Teraz to obecnie działa, nie?
Co, nie taki diabeł straszny?
No nie, nie. Tylko są jakieś obowiązki, no niestety.
Bo...
Okej, no to może powiedzmy troszeczkę więcej o tych obowiązkach, jak wygląda tutaj u pana taki dzień.
Znaczy, wie pan, bo ja dodaję jeszcze plus do tego, do tej gnojowicy serwatkę przywozi firma mnie, mleczarny, nie? I zawsze co dzień, raz dziennie muszę 3000 serwatki wlać, żeby to bardziej pobudzić, nie? I to chodzi.
No właśnie, bo miałem zapytać o substrat, czyli tutaj mamy gnojowicę świńską plus serwatkę, tak?
Gnojowice plus serwatka, nie? Jeżeli mało mam kukurydzę, dodaję jeszcze, nie? Ale teraz obecnie nie mam, nie?
Mhm.
Tylko w małych ilościach.
W jakim cyklu jest dodawany substrat tutaj do biogazowni? Jak to wygląda?
Wszystko w automacie, nie?
Mhm.
Automacie pobierają, powiedzmy, teraz obecnie, bo jest w lecie jest bardziej rozrzadzona gnojowica, nie?
Mhm.
Świniaki, no więcej piją, kąpią się, no normalne, przy poidłach siedzą jeden przez drugiego. I po prostu więcej dodaję gnojowicy. W zimie 4000, a teraz obecnie 6-7 tysięcy co 3 godziny, nie? To jest dużo, nie?
Mhm. Mhm.
No, trzeba mieć jeszcze i gnojowicę, no. Tylko mówię, że od zięcia biorę albo od kolegi następnego, nie?
No właśnie, jak to wyglądało wcześniej? Co pan robił z tą gnojowicą?
Na pola.
Na pola.
Na pola, tak.
A teraz, rozumiem, na pola trafia poferment.
Tak, poferment.
No i właśnie, powiedzmy sobie, jak to wygląda, jeśli chodzi o też jakość tego pofermentu, bo podobno jest o wiele lepszy.
No o wiele lepiej, lepszy, no bo najlepiej to by trzeba syna spytać, ale on cały czas sobie <laughs> pracuje. Wiem, bo w tym roku bez nawozu. Deka nawozu nie dał, tylko na samym pofermencie, nie? I kukurydza urosła po 2,5 metra, nie? Także...
To ładnie, a liczyliście może, jak to wygląda w takim razie kosztowo w tych latach, kiedy jeszcze biogazowni nie było? Jaka to jest sama oszczędność na nawozach? Rozumiem, że jako takie oszczędności, no to jest podstawa.
Tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. No przecież jeżeli nawóz na 55 hektarów, to trochę by trzeba wysiać, nie?
Tutaj przede wszystkim rozumiem też, macie dzięki biogazowni prąd i ciepło, tak?
Tak.
Jak to tutaj wygląda u pana, w pana przypadku?
Ciepło mam całą zimę, teraz obecnie woda, non stop gorąca, jest biogazownia, bo jest poprowadzona rura do mieszkania, do domu.
Czyli co jest ogrzewane?
Tak, cały dom, nie?
Cały dom?
Cały dom.
Liczył pan sobie właśnie, jak to wyglądało przed biogazownią i tutaj jakie ewentualnie oszczędności nastąpiły?
No, nie liczę.
Ale rozumiem, że były.
Byłyby.
Jak wygląda taki typowy dzień przy obsłudze takiej biogazowni?
Znaczy, mówię, to jest niby jest automatyczne, tylko że jeżeli dodaję serwatkę, muszę wyłączyć jedną pompę, żeby włączyć drugą, nie?
Mhm.
3000 dziennie po prostu dostaję.
Mhm.
Do biogazowni, żeby to bardziej pobudzało, nie?
Czyli jednak coś tam człowiek musi zrobić.
No oczywiście, że tak. To nie ma pieniędzy bez niczego, <laughs> bez pracy.
Jasne, oczywiście, że tak. A zastanawiał się tam pan kiedyś, jak wyglądało to gospodarstwo przed budową biogazowni, jak funkcjonuje ono teraz po tej inwestycji?
Znaczy lepiej. Lepiej funkcjonuje, tylko mówię, że są kredyty i to trzeba spłacać, no niestety.
No właśnie.
Zaciągnięte kredyty.
Bank się nie pyta, tylko mam mieć na koncie i koniec. On sam sobie zabiera.
No właśnie, nie przerażało pana koszty, jeśli chodzi o tę inwestycję? Jak tutaj wygląda stopa zwrotu?
Znaczy, wie pan, z początku było inaczej, bo podpisywałem z bankiem inaczej, inna stopa procentowa. Teraz obecnie jest inna stopa procentowa, bo my miałem zmienny. Podpisywałem na 3,5, a teraz mam 9. No to jest to, wie pan, tu są koszty, tu są moje zyski idą, nie?
A wiadomo może po jakim okresie ona może się zwrócić?
No jeszcze co najmniej 6 lat.
6 lat. To chyba niedługo, jak sobie podsumujemy tą całość.
Tak, tylko że bardziej jest męczące dla mnie, bo więcej muszę od razu kapitału spłacać, nie? Co kwartał, nie?
Nie korzystał pan z żadnego dofinansowania, tak?
Żadnego dofinansowania. No i to jest błąd, znaczy, wie pan, no państwo też powinno podejść pod rolnika, który chce zainwestować i jakieś dofinansowanie. Nie? Dzwoniłem po różnych tam firmach, za późno, za szybko pan wszedł. Teraz niby coś tam jest, a nie wiem co jest. Coś tam jest, ale co dają, to ciężki temat.
No ale miał pan odwagę i zaczął jeszcze w tych czasach, których jeszcze się tak głośno o tych biogazowniach nie mówiło.
Nie mówiło tak, właśnie przedtem jeszcze nic nie... Znaczy, to było pionierem tak zwanym byłem. Kolega i ja byliśmy pionierem w tym okręgu tutaj.
No właśnie miałem zapytać o okolice, czy tutaj gdzieś jeszcze znajdziemy taką instalację?
Tak, kolega ma.
Wspieraliście się mentalnie?
No trochę tak. Szkoda, że te kredyty tak poszły do góry, nie? Odsetki, to nas trochę gnębi, bo dużo płacimy za, wie pan, to odsetki i spłata, i kapitał, nie?
A możemy zdradzić, jaki był całkowity koszt tej inwestycji? Tak summa summarum?
No 2 miliony brutto, ja mówię, 2 miliony chyba 200, coś takiego, nie?
No, czyli trzeba było tej odwagi, ale to rozumiem z myślą, że to jednak po czasie się zwróci.
Znaczy wie pan, no to ciepło w domu to jest raz. Bardzo wygodne teraz obecnie na te czasy. Drugie jakieś tam pieniądze idą z tego. No musi to, bo żeby to się spłacało i bo jeżeli się nie będzie spłacać, to bankrut.
A wcześniej jak był ogrzewany dom? Bo teraz rozumiem z biogazowni w 100%, tak?
Piec, kopciuch, kopciuch, kopciuch. Teraz ekolog, czysta ekologia.
Czyli teraz jest ekologia.
Na polu i w domu.